Mam przyjemność nagrać Wam taki króciutki filmik, bo w końcu udało mi się dotrzeć na ten targ staroci w Bytomiu, o którym słyszałam już tak dużo, na który niestety nigdy nie mogłam trafić, bo podczas wszystkich moich wyjazdów na Śląsk po prostu nie mogłam wstrzelić się w datę, kiedy on akurat był organizowany. Udało mi się dotrzeć tam w styczniu i chciałabym Wam pokazać to, co zakupiłam. Nie będę Wam pokazywała relacji z tego targu, nie nagrywałam nic, dlatego że jest bardzo dużo kanałów, które to robią i myślę, że są to bardzo ciekawe vlogi, można sobie to oglądać z ciekawością. Ja nie jestem dobrym <laughs> operatorem kamery, więc jak wiecie, jeszcze w chaosie coś szukam, patrzę, po prostu mi się te filmy nie udają, więc ja na siłę tego robić nie będę. Pokazuję Wam jedynie jakieś takie wrzutki z miejsc, do których może inni nie docierają, albo są jakieś naprawdę bardzo, bardzo ciekawe miejsca. Natomiast no, ten targ w Bytomiu jest naprawdę bardzo znany, jest dużo e, osób, które przepięknie relacjonują te wydarzenia, więc ja nie nagrywałam, ale za to bardzo bym się chciała z Wami podzielić tym, co udało mi się kupić. Przede wszystkim jestem bardzo zaskoczona wielkością tego targu. To, że ma on takie zakamarki, schodzi się z placu w mniejszy plac, tam potem na taki dziki plac, potem jeszcze coś sprzedają z samochodów, z bagażników, potem jeszcze się idzie na taki plac. No, fajne przeżycie. Niestety było bardzo zimno, sypał śnieg, więc dużo rzeczy było przykrytych folią albo przykrytych śniegiem. No i niestety nie wszystko szło sobie pooglądać. No i co? Zimno, bardzo zimno, dość mokro, nie było też wszystkich wystawców, to było widać, że są po prostu luki między stanowiskami. No ale już na wstępie, zanim zacznę Wam pokazywać, co kupiłam, chciałabym tylko powiedzieć moim widzom, którzy mnie oglądają, może tego nie wiedzą, bo dużo osób się mnie o to pytało właśnie, czy warto zaglądać do tak zwanych grzebaków, czyli bananowców wystawianych na tych targach. Ja już mówiłam o tym, ale powtórzę, tak, bardzo warto. Tylko kochani, tak jak ja na przykład uczęszczam dość regularnie na targ w Szczecinie, po prostu mieszkam <laughs> najbliżej i on jest co tydzień w niedzielę organizowany, więc tam nie ma kłopotu, że trzeba się wstrzelić w datę raz w miesiącu i tak dalej. I słuchajcie, tam jest tak, że z reguły, jeżeli przyjeżdżają osoby z tymi grzebakami, bananowcami, to to są osoby, które czyszczą mieszkania i tam co tydzień jakby jest wymiana tego towaru, więc to jest bardzo ekscytujące, co można tam znaleźć. Ten towar rzadko bardzo się powtarza, albo są jakieś tylko y, dwa, trzy kartony, które po prostu posiadają te powtórki z poprzedniego tygodnia, gdzie sprzedawca uznał, że jeszcze może się to sprzedać i nie wyrzucił tego. I tak jak oni czyszczą te mieszkania, w sensie kuchnia, łazienka, tak faktycznie w tych pojemnikach są te przedmioty i tam naprawdę mogą być perełki. Z reguły są to y, też osoby, które bardzo tanio sprzedają te y, artykuły. Też Wam zrobię z tego taką wrzutkę, bo mam już część rzeczy kupionych w Szczecinie. Dokupię jeszcze coś teraz w niedzielę i na pewno Wam też pokażę, jaki asortyment mniej więcej ja znajduję tutaj u siebie. Generalnie nie na sprzedaż, dla siebie, dla, dla moich takich reklam, to co robię, dla pokazów, to co zaczynam budować na kanale, czyli moda z epok, akcesoria kobiece, toaletowe i tak dalej. Tego szukam głównie, więc szukam bardzo tanio, żeby mi to posłużyło do nagrań, potem pewnie to gdzieś oddam dalej albo odsprzedam, zobaczymy, różnie to jest. Z reguły chomikuję, bo bardzo lubię po prostu to zbierać. Interesuję się tym, więc też z taką, z takim celem, z taką nadzieją pojechałam właśnie na ten targ w Bytomiu, żeby sobie znaleźć takie różne rzeczy. No i podchodziłam do tych grzebaków, nie znając sprzedawców. W Szczecinie ja już wiem, który sprzedawca wymienia towar, który ma te grzebaki, tak wiecie, tylko poukładane, żeby wyglądały właśnie jak te z y, czyszczenia mieszkań. No a w Bytomiu nie znałam nikogo, nikt mi też nie polecił nic konkretnego, więc podchodziłam praktycznie do każdego stanowiska. I pierwszą rzeczą w sumie, jaką kupiłam, na co się natknęłam, kochani, to są takie przepiękne dwa puzderka, zwłaszcza te skradło mi serce z tymi kwiatuszkami. Znacie je dobrze, to są takie otwierane puzderka, ale zaciekawił mnie bardzo kształt, bo tutaj jest tak jakby, może, mogło służyć to na etui, etui na pomadkę. To jest porcelana, one nie są sygnowane, ale powiem Wam szczerze, że mnie bardzo zauroczyły. Tutaj jest te drugie w kolorze takim złotym z kwiatuszkami. Jedno jest bardziej kwadratowe, drugie jest bardziej takie okrągłe. Nie wiem, może jedno Wam odsprzedam, a jedno zostawię sobie, albo nie wiem, jeszcze zobaczę. Na razie, na razie zostają ze mną, bo powiem Wam szczerze, że takich kształtów to akurat nie widziałam. Drugie stanowisko, do którego, znaczy drugie stanowisko, przy którym coś kupiłam, bo ogólnie to nie było drugie, do którego podeszłam absolutnie. Podchodziłam naprawdę do wielu stanowisk i też, no niestety w niektórych ceny są bardzo kosmiczne, więc szukałam czegoś z taką w miarę rozsądną ceną i to, co by mnie zainteresowało, no i miałam e, strzał w dziesiątkę, bo słuchajcie, leżało sobie puzderko, o którym marzyłam już od dłuższego czasu. Jest to stare puzderko jubilerskie akurat na pierścionek. Było puste. No i zapytałam pana, w jakiej cenie to puzderko będzie. Pan tak patrzy, puste? Mówię, no puste. Chciałabym kupić te puste. Mówi do mnie pięć złotych. No to ja po prostu szybciej, słuchajcie, jak wzięłam, tak szybciutko schowałam i zapłaciłam. I chyba chodziłam cały dzień ucieszona właśnie z tego zakupu, słuchajcie, z tego puzderka. Są one mi potrzebne, te stare, jeszcze starsze, nawet bardziej zniszczone, właśnie do pokazów biżuterii antycznej, do której się przymierzam w nowym roku. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Także no zakup numer jeden trafiony i ja jeszcze nadal się z tego tak mocno cieszę.
że <laughs> powiem Wam szczerze, uśmiechnięta chodziłam cały czas. Numer trzy to są takie zapałki z magnesem. Ja mam taką zasadę, słuchajcie, że nie kupuję magnesów z miejsc, w których nie byłam, bo mamy z mężem tablice magnetyczne i zbieramy sobie przeróżne magnesiki jako pamiątki, ale te mnie bardzo urzekły, ponieważ są to polskie żaglowce i wszystkie praktycznie cumowały w Szczecinie przy Odrze, zwłaszcza jak był zlot żaglowców, więc mam do nich jakiś taki sentyment właśnie Oceania, Dar Młodzieży, Dar Pomorza, Zawisza Czarny, więc kupiłam je na taką bardziej pamiątkę z Pomorza. Też kosztowały pięć złotych. Kolejnym zakupem, na którym bardzo się cieszyłam, było tego dość dużo, kochani, na tym targu w Bytomiu. Są to takie miniaturki perfum, ale były dość drogie. Te mi się udało kupić akurat w miarę w takiej rozsądnej cenie. Tutaj widzicie, są chyba dwie jaskółeczki, no w każdym razie dwa ptaszki. Są to naprawdę, zobacz, takie maluszki. Pachną wszystkie prawie jednakowo, dość mocno, standardowo takim ciężkim zapachem, no jak to kiedyś właśnie <laughs> bywało. To jest taka flaszeczka w kształcie serduszka matowa i jeszcze jedna jest już taka bardziej, o, spiralna. Takie trzy maluszki też posłużą mi gdzieś tam do e, jakichś krótkich vlogów. Następnie trafiłam na taką panią właśnie z małym kontenerkiem cudów, jak ja to nazywam. I właśnie takie cuda udało mi się tam znaleźć. Zobaczcie, jaka przepiękna koroneczka w takim odcieniu pudrowego różu. Mam tutaj cały taki zwój, kosztował pięć złotych. Fajnie go mogę tutaj wykorzystać do obszycia jakiejś sukni właśnie, do pokazów czy mankietów. Nie wiem, jeszcze przemyślę to, ale na pewno już jak tylko to zobaczyłam, to wiedziałam, że to będzie po prostu mi potrzebne. Numer dwa. U tej samej pani kosztowało dziesięć złotych. Słuchajcie, to jest taka chusta z frędzlami, połyskująca. No i tutaj ona mi się bardzo przyda na stylizację lat dwudziestych, gdzie te frędzle po prostu królowały. Ja się zamierzam właśnie już pomalutku do tworzenia epok. Chyba będę szła po kolei, ale jeszcze nie jestem pewna. W każdym razie w tej cenie po prostu ja tą chustę od razu wzięłam. Znalazłam u niej też taki przepięknie ręcznie robiony kołnierzyk. On jest akurat odpruty, ale świetnie się nada do e, po prostu przyszycia do jakiejś koszuli. Oczywiście to trzeba pięknie odświeżyć, odprasować, to jest dopiero przywiezione. E, Ja jeszcze nic kompletnie z tym nie robiłam. I tutaj taka ciekawostka, słuchajcie, to jest chyba naprawdę mega stare. E, To jest taki żabot.
On ma tutaj normalnie zapięcia, więc mo- może służyć do różnych e, koszul. Na pewno będzie można go przepięknie tutaj ułożyć bądź wpiąć kamę z broszką. Nie wiem jeszcze, na pewno muszę go porządnie odprać, bo nie mam przekonania, czy to jest kolor nici, czy on już tak pożółkł, pożółkł ze starości. Ale też kosztował piątaka, więc słuchajcie, po prostu to od tej pani kupiłam i za dużo się nie zastanawiałam. Dwie ostatnie już, dwa ostatnie przedmioty, które nabyłam, a które Wam, ale Wam jeszcze pokażę inne ciekawostki za chwilę. <laughs> Słuchajcie, leżała sobie taka piękna torebka, właściwie dwie, zaraz Wam pokażę drugą. Ja uwielbiam stare torebki, po prostu je kolekcjonuję, zbieram je. Pewnie będą mi służyły też do stylizacji, do filmików, ale niektóre też zakładam rzeczywiście jeszcze teraz w dzisiejszych czasach normalnie na jakieś imprezy. Jeżeli mi pasują, to ja uwielbiam tak troszeczkę wystylizować swój kostium, e, mieszając styl współczesny z takim właśnie lekkim e, ząbkiem czasowym. No przepiękna jest. To jest wszystko, te frędzelki są właśnie robione z koraliczków. E, Z jednej strony niestety tych koralików trochę brakuje. Tutaj już widzę, że będę musiała to zabezpieczyć, żeby one dalej się nie pruły. No ale jest bardzo ciężka, przepiękna. Po dużych negocjacjach pięćdziesiąt złotych pan mi sprzedał, ale na początku chciał stówkę od sztuki i uratował mnie tylko i wyłącznie śnieg, bo ta torebusia jest z futrem <laughs> i była cała zmoczona. I właśnie ja mówię do tego pana, że no jeżeli ja kupię tą torebkę i ona się okaże po prostu do wyrzucenia, bo nie odratuję mokrego futra, no to będę w plecy tę stówkę, więc mówię, no za stówkę to dwie. No i ostatecznie tak się udało, że po pięćdziesiąt złotych od sztuki. Zobaczcie, ona w środeczku jest naprawdę w fajnym stanie. Nie mam pojęcia, co to jest za futerko. Ona jest tutaj przy tej już, przy tym obiciu troszeczkę taka podniszczona, ale spróbuję to może czymś podratować, bo też bym chciała ją jeszcze gdzieś yy, założyć. Naprawdę mi się podoba. Słuchajcie, moje podejście do futer naturalnych jest e, takie. Nie kupuję nowych przedmiotów z futer, bo po prostu e, żal mi tych zwierząt. Natomiast jeżeli to są przedmioty wiekowe, za chwilę Wam lisa pokażę, no to to jest przedmiot, ja go traktuję już jako staroć, jako rzecz, którą po prostu, wiecie, ktoś kiedyś no, potraktował tak czy inaczej i to, tego już nie zmienimy, tak? Ja gdzieś tam y, staram się raczej właśnie kupować syntetyczne futerka, ale no jeżeli chodzi o produkty z dawnych lat, to y, jakby no, mam trochę inne podejście, więc wybaczcie mi, jeżeli kogoś urażę. Y, bardzo bym nie chciała, no ale każdy ma swoje podejście, ja mam akurat takie. Więc kochani, to co mi się udało właśnie kupić na tym targu, to były te przedmioty, co tutaj widzieliście.
W kolejności dalej, słuchajcie, w sobotę mieliśmy spotkanie w Skarbcu w Chorzowie z niektórymi uczestnikami naszego czatu. Pozdrawiam Panie serdecznie i ja jestem bardzo zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że nasze zdolne panie obdarują mnie takimi pięknościami. Ja bym się chciała Wam pochwalić tym, bo naprawdę uważam, że jest czym. Tutaj jedna z uczestniczek zrobiła własnoręcznie takie pachnidełko, bo tutaj na dole jest przepięknie pachnące mydełko, widzicie? Ono jest przepięknie obszyte, tutaj przyzdobione kwiatami. Można sobie to zawiesić jako ozdobę. Można postawić. Pięknie to pachnie, więc na pewno wykorzystam to może gdzieś do garderoby w miejscu, żeby tam było cały czas to mydełko czuć. Zobaczcie, jakie śliczne. Tu jest drugie, coś pięknego, również pachnące, pięknie zrobione, z najwyższą starannością. Słuchajcie, my mamy tak zdolne uczestniczki u nas na grupie, że to jest coś niesamowitego. Pięknie pachnie. Jeszcze jest taki mikołajkowy bucik, jest to również ręczna robota. To jest jednocześnie taki pojemniczek, on może służyć na jakieś przydasie, długopisy, pędzelki, coś w tym stylu. Inna z pań również, zobaczcie, poczęstowała mnie pracą swojej mamy, tak naprawdę. I to jest niesamowicie piękne. Zobaczcie, to jest niesamowicie piękne. Jak zdolne osoby po prostu, jak piękne dusze u nas są. Jestem no, bardzo zaskoczona, naprawdę. Ja w ogóle się nie spodziewałam tak przesympatycznych prezentów i na pewno następnym razem to ja się przygotuję, <laughs> naprawdę, bo ja się tego nie spodziewałam. No patrzcie, jaki anioł. Kto by nie chciał takiego aniołka u siebie na choinkę. Coś pięknego. Och, powiem Wam szczerze, że ja jestem naprawdę w szoku, że są tak piękne rzeczy. I słuchajcie, jeden z takich prezencików został tak pięknie zapakowany, że ja, powiem szczerze, długo nie chciałam go otwierać, długo, bo tak mi sprawił przyjemność swoim opakowaniem, że no pomyślałam sobie, że już czas, ja muszę, muszę już to otworzyć, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Jeszcze wiem, że jest książka w środku, natomiast kompletnie nie wiem, e, jaka to książeczka, więc już, kochani, przy Was to szybciutko sobie otworzymy, żeby po prostu zobaczyć razem, cóż to jest za książka. O, słuchajcie, to jest Kuchnia Polska. To jest Kuchnia Polska, a to się bardzo przyda. Mam tutaj dedykację przepiękną, zostawiam dla siebie, ale słuchajcie, jakie to jest, jakie to jest miłe. Naprawdę ja jestem w szoku. Na pewno wykorzystam jakieś przepisy smakowite, nasze polskie, najlepsze są. Bardzo dziękuję, jestem naprawdę pod wrażeniem. Ja się kompletnie czegoś takiego nie spodziewałam. Słuchajcie, będziemy do, dobiegać do końca, bo ja bym nie chciała, żeby ten film trwał strasznie długo, żeby Was nie zanudzić. Słuchajcie, na powrocie Ze Śląska jechaliśmy do rodziców naszego przyjaciela, który był z nami i słuchajcie, wchodząc do jego domu na kawę, zobaczyłam, że leży taki piękny biały lis tam w przedpokoju. I chwilkę tam rozmawiałam z mamą naszego przyjaciela, która powiedziała, że może mi go wypożyczyć. Nie może go sprzedać, bo po prostu jest to prezent od jej syna, ale chętnie go wypożyczy do jakiejś stylizacji. Również przyda się na lata dwudzieste, bo panie bardzo lubiały właśnie otulać się lisami w tych latach. Ten jest biały, więc naprawdę jest to coś rzadszego. Brązowe lisy dość często widuję. No a tutaj biały, niespodzianka. Mam okazję go wypożyczyć, więc z chęcią to zrobiłam. I słuchajcie, kochani, co jeszcze? Na powrocie, to była ogromna niespodzianka dla mnie. Na powrocie e, patrzymy znak na Muzeum Porcelany w Tułowicach. Więc mówię do męża, to jest tylko trzy kilometry stąd i otwarte w niedzielę, bo w niedzielę wracaliśmy do domu. Czy my możemy tam na chwilę wjechać? Nie mieliśmy czasu, naprawdę, i powiem szczerze, że mm, to było takie już bardzo naciągane, ale zjechaliśmy tam. Okazało się, że dwadzieścia minut później e, będzie taka wycieczka z przewodnikiem. No niestety nie miałam czasu czekać dwadzieścia minut, żeby potem jeszcze te pół godzinki z tym przewodnikiem chodzić. To była dobra decyzja, bo to, co nas później spotkało na drodze, śnieżyca, ślizgawica i jeszcze nas nawigacja zrzuciła z autostrady, bo było, był jakiś wypadek i jechaliśmy, słuchajcie, czterdzieści na godzinę. E, Po prostu na drugą w nocy byliśmy w domu. Totalnie, e, totalnie dużo za dużo, ale właśnie nie czekałam, tylko słuchajcie, roze-, rozejrzałam się po sklepiku muzealnym i natrafiłam na taką słodką skarbonkę ręcznie malowaną przez panią Żytkiewicz. Tutaj macie podpis pani, która ręcznie maluje przedmioty w Tułowicach. sześćdziesiąt pięć złotych to była cena tej skarboneczki. No uznałam, że jako pamiątkę ręcznie malowaną po prostu sobie taką świnkę przywiozę. No i oczywiście nie mogło zabraknąć magnesu, również ręczna malatura jako pamiątka z tego muzeum. Myślę, że warto by było tam, jeśli nie mogłam wejść nawet do góry bez przewodnika, więc niestety widziałam tylko te okazy no, współczesne, możliwe do kupienia na dole, ale myślę, że jeszcze kiedyś jak będę wracała, to na pewno zajrzę do tego muzeum i wtedy być może uda mi się przejść tą wycieczkę z przewodnikiem. Słuchajcie, także to jest taka króciutka relacja. Nie wiem, czy ciekawa, czy nie. Chciałam się z Wami podzielić tym, co, tym, co mnie spotkało. Aha, jeszcze jedna sprawa. Prześliczny, srebrny pierścionek udało mi się zakupić również A, niedużo pieniążków kosztował, bo pięćdziesiąt złotych, ale powiem Wam szczerze, że jest przepięknie zrobiony. Zobaczcie, on jest na takiej ażurowej poduszeczce. Widzicie? On był troszkę za duży. Trzy razy do niego podchodziłam, w końcu stwierdziłam, że muszę go kupić i tym sposobem go mam. I co jeszcze? W końcu mogłam spróbować miechunkę. Też pierwszy raz w życiu trafiłam na okres, kiedy ona tam po prostu jest dostępna. Moja teściowa zadbała o to, żeby ją kupić i żebym mogła posmakować tych owoców. Jeżeli masz to u siebie w rejonie, bo u nas w Zachodniopomorskim niestety ona nie jest dostępna. Szukam jej dłuższy czas i sprzedawcy mówią mi, że po prostu nie jest to rejon na miechunkę. Nie wiem, co to znaczy, czy, czy ona się nie sprzedaje, czy ona po prostu tutaj nie jest możliwa do wzrostu, ale jest przepyszna. Polecam każdemu. Słyszałam, że ma bardzo dużo witamin. Mm. Jakbym miała do czegoś przyrównać smak miechunki, to byłby to agrest. Mm. Naprawdę super. Ma dużo witamin prawdopodobnie. Z tego, co słyszałam, jest bardzo zdrowa, więc jedz, jeśli masz okazję, to jedz jej dużo. Pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego. Pa, pa.